Witam Was kochani, z tej strony Nikoś. Widzimy się w kolejnym odcinku programu Czy wiesz, że? Ostatni odcinek oglądało kilkadziesiąt osób, kilka łapek w górę było, także postanowiłem, że nagram kolejny odcinek i na dzisiejszy celownik idzie seks. Tak, dokładnie. Dzisiaj będziemy mówić o seksie i o różnych ciekawostkach i niektóre, że tak powiem, ciekawostki są dość dziwne, także jeżeli nie chcecie ich słyszeć, to może lepiej wyłączcie ten film i znajdźcie sobie jakiś inny, ale jeżeli ktoś jest bardzo ciekawy, także zapraszam do pierwszej ciekawostki. Okej, kochani, zaczynamy od pierwszej ciekawostki. Od razu Was uprzedzam, że będę wszystkie ciekawostki czytał z kartki, żeby się nic nie pomylić i żeby to ładnie wyglądało. To będą takie ala starsze odcinki wiadomości, gdzie jeszcze były czytane wszystkie informacje z kartki. Także zaczynajmy od pierwszej ciekawosteczki. Czy wiecie, że według badań narodem najczęściej uprawiającym seks są Grecy, przeciętnie 138 razy w roku, natomiast na końcu tego rankingu plasują się Japończycy, średnio 45 razy w roku. Jest to dość dziwna rozbieżność, bo jeżeli biorąc pod uwagę Japończyków, no to tutaj się nie dziwię, no, oni chyba mogą mieć tylko jedno dziecko, więc nie mogą tak często uprawiać seksu, żeby im się nie przytrafiło coś niepożądanego. No to tutaj mogę przyznać rację. No ale dlaczego Grecy? Czym to może być spowodowane? Na przykład ja bym się mógł z tym nie zgodzić. Ja jak sobie policzę, zaraz wam powiem ile. Będę liczył na jednej ręce. To będzie gdzieś... Dobra, nie będę liczył. Nasienie mężczyzny podczas wytrysku zostaje wystrzelone z prędkością blisko 45 km na godzinę. To jest bardzo, bardzo szybko. Także dziewczyny, pamiętajcie, jeżeli już wiecie, że wasz facet dochodzi, musicie sobie ubrać jakieś okulary. Najlepiej, żeby to były gogle do nurkowania. No, jeżeli nie macie tych gogli, najlepiej się zaopatrzyć, bo można stracić oko, a to jest bardzo, bardzo istotna sprawa, żeby mieć obojga oczu sprawne. No i jeżeli nie macie tych gogli, możecie sobie ubrać jakiekolwiek okulary, o, tak żeby tylko się jakoś zabezpieczyć. Także wiecie, posłuchajcie mnie, dobra rada. U 75% mężczyzn wytrysk występuje w przeciągu 3 pierwszych minut.
No jestem bardzo ciekawy, czy to jest prawda. Ja swoich informacji tutaj nie przytoczę, bo to takie trochę nie bardzo. Jestem bardzo ciekawy, co z resztą 25%, czy to są sami starzy emeryci, renciści, czy po prostu to są jacyś młodzi, zestresowani chłopacy, chłopcy, mężczyźni, młodzi. Nie wiem, jak to ująć. No i jestem bardzo ciekawy tych wyników. Nie będę was pytał, jak jest z wami, no bo to nie na miejscu jest, także tyle starczy. Australijczycy są najbardziej otwartym na seks w trójkącie narodem. Aż 28% z nich przyznaje się do testowania z taką formą aktywności seksualnej. Tak, Australijczycy mają 28%, a ja jestem bardzo przekonany, że u was może co trzecia osoba przyznałaby się do tego, że miała jakieś skłonności lub jakieś doświadczenia w tej sprawie, także na pewno się nie przyznacie do tego, ale tak mi się wydaje, więc możecie tam kliknąć łapkę w górę, jeżeli to prawda. No ta ciekawostka to zbiła mnie z nóg, tak szczerze wam powiem. Jeżeli nie chcecie tego słuchać, to wyłączcie sobie dźwięk albo przesuńcie sobie o 15 sekund albo 20. Także czytam. 1 na 3 kobiety w czasie seksu połyka spermę. No dokładnie. Nie będę tego komentował. Idziemy dalej. Według badań seks jest 10 razy skuteczniejszym środkiem kojenia napięcia nerwowego niż Valium. Widzicie, nie idźcie do apteki, nie szukajcie żadnego Valium, ani nic, co mogło być związane z takim czymś, co rozładowywuje napięcie. Po prostu idźcie, zapytajcie się jakiejś kobiety przy jakiegoś przechodnia, żeby to była oczywiście kobieta, tak? Zapytajcie się, przepraszam, czy możemy uprawiać razem seks, bo ja mam nerwy po prostu i chciałbym je rozładować. No i pytacie się, to pani się zgadza, idziecie gdzieś na bok, rozładowujecie swoje napięcia, żegnacie się. Koniec i po sprawie. Kobieca łechtaczka ma 2 razy więcej zakończeń nerwowych niż penis. Ale że co, że penisy są złe? Kto ma ktoś coś do penisów? Ja jestem za penisami. Tak. Pierwsze elektryczne wibratory pojawiły się na początku XX wieku. Odkurzacz i żelazko znalazły się w sprzedaży dopiero dekadę później. Ha, tu jest bardzo ciekawe. Czyli większe zapotrzebowanie było na to, żeby sobie zrobić dobrze, niż na to, żeby mieć uprasowaną bluzkę. No i co tutaj można dużo powiedzieć? Każdy lubi to, co lubi. I teraz mamy rekord. I to chyba rekord świata. Także wam przeczytam. Kobiecy rekord świata w najdłuższej masturbacji, która zakończyła się orgazmem, to 6 godzin i 30 minut, a w kategorii mężczyzn to 8 godzin i 30 minut.
Mi po tym czasie to ręka uschłaby do tego stopnia, że musieliby ją amputować. Więc albo oni mieli elastyczne ręce, albo ktoś im pomagał. Teraz przeczytam wam taką ciekawostkę, że normalnie nie uwierzycie. Jeżeli wy byście mieli taki problem jak to, co teraz zobaczycie, usłyszycie, no to współczuję. A więc tak, wieloryby szczycą się najbardziej obfitym wytryskiem na świecie ssaków, podczas którego produkują nawet 20 litrów spermy. No gdybym ja wyprodukował tyle podczas jednego stosunku, no to Jezu, to musiałbym sobie zbudować arkę chyba i pływać tą arką, no bo potop normalnie, powódź. Niespełna 1/3 kobiet szczytuje podczas każdego stosunku, natomiast aż 3/4 mężczyzn osiąga orgazm za każdym razem, gdy tylko uprawia seks. No i to jest prawda, no bo zastanówmy się, gdy uprawiamy seks z kobietą, no i już skończyło nam się paliwo, już jesteśmy po wszystkim, no to dlaczego mamy się dalej męczyć i dążyć do tego, aby kobieta też miała jakąś przyjemność? Znaczy, z takiego założenia wychodzi większość ludzi na świecie. No, nie, ja nie udzielam się za tą większością. Jestem w tej mniejszości, tak? No, ale no taka jest prawda. Taka jest prawda, no facetowi zawsze się uda, bo jesteśmy, jak wychodzi na to, że zawsze jest wcześniej, a u kobiet później. No cóż, takie prawa natury. Około 1% kobiet jest w stanie osiągnąć orgazm tylko podczas stymulacji piersi. Nie, ja to nic nie czuję. Może dlatego, że jestem facetem. Tak chciałem tylko sprawdzić. Może czasem. Najnowsze badania naukowe dowodzą, że mężczyźni mający co najmniej 2 orgazmy na tydzień żyją dłużej. Taką zależność między częstotliwością szczytowania a długością życia nie została póki co udowodniona wśród kobiet. Czyli widzicie panowie, musicie w ciągu tego tygodnia poświęcić chociaż te 15 minut na to, żeby po prostu no odstresować się w ten sposób. Wtedy będziecie żyć dłużej. No ale niestety kobiety, muszę was zasmucić, wam to nic nie da. My będziemy żyć dłużej, bo po prostu rozładowujemy sobie napięcie w ten sposób, a dla was to tylko sprawia przyjemność, ale i tak umrzecie wcześniej niż my. <laughs> I teraz wam wszystkim wytłumaczę, dlaczego mężczyzna po seksie od razu kładzie się spać i jest wycieńczony totalnie. I wiele kobiet pewnie zastanawia się, że facet udaje albo coś, a to nieprawda. Teraz wam przeczytam główny powód, dlaczego tak jest.
W czasie orgazmu męski mózg produkuje różne hormony, w tym prolaktynę, która wyzwala w nim poczucie zmęczenia. Stąd tak wielu mężczyzn zapada w drzemkę tuż po seksie. No i widzicie, kobiety, no i widzicie, rozwiałem wszystkie wasze wątpliwości. Facet jest dlatego zmęczony, że produkuje w swoim organizmie prolaktynę, która jest za to odpowiedzialna. No i faceci, pamiętajcie, jeżeli coś, mówcie mi, ja to wszystko wyjaśnię. Przeciętna kobieta potrzebuje 8 minut na osiągnięcie orgazmu. Tak, tylko jak może ona potrzebować 8 minut, skoro we wcześniejszej ciekawostce było, że my dochodzimy w przeciągu 3 minut. No to jak? Do tej ciężkiej cholery mam to zrobić? Chyba sobie kupię jakieś tabletki. Albo jakiś spray. Ho, ho. Teraz wam coś powiem bardzo śmiesznego. I chociaż przez jeden dzień chciałbym być świnią, prawdziwą świnią taką, z takim fajnym, szpilarnym ogonem. Orgazm świni może trwać nawet do 30 minut. Ja pierdolę. Masakra, człowiek by się wykończył chyba. No ale. No i teraz ostatnia ciekawostka. Według badań przeprowadzonych przez Durex, globalna średnia wieku, w którym ludzie rozpoczynają współżycie płciowe, to 17 lat, a trend ten jest spadkowy. Czyli dochodzimy do tego, iż niedługo wszystkie dzieci w przedszkolu będą już po odbyciu seksualnym. Po czym kurwa? Po współżyciu seksualnym. Po współżyciu płciowym. O, tak bym to ujął. I to, kochani, tyle w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy już po wszystkich ciekawostkach, także dziękuję Wam za obejrzenie, dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli Wam się mój kanał podoba i Was to wszystko ciekawi. Jeżeli nie chcecie subskrybować, to możecie tylko po prostu sobie oglądać moje filmy. Możecie dać łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, będę wiedział wtedy, że film Wam się podobał, że chcecie następne odcinki. Także tyle. Trzymajcie się. Piona!